Przez te kilka tygodni, a nawet kilka miesięcy mojej nieobecności w świecie spożywania alkoholu narobiło mi się trochę zaległości, muszę przyznać, dlatego też dzisiaj nadrabiamy powoli, powolutku nadrabiamy i na mój stół trafia inauguracyjna whisky z mojej lokalnej destylarni, czyli Spirit of Birmingham. Zobaczmy, o co tu chodzi. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Nadrabiając zaległości, moi drodzy widzowie, zacznę od mojej lokalnej destylarni. Od destylarni, która jest ulokowana dosłownie 25 minut na piechotę od mojego domu. Destylarni, w której byłem wielokrotnie w swoim życiu. Destylarni, która jest bardzo bliska mojemu sercu. I dodatkowo destylarni, która jest jedną z najmniejszych destylarni, jaką znam, muszę przyznać, dlatego że cała destylarnia to powierzchnia 27 m2 i jest ulokowana w garażu, krótko mówiąc. Więc no, mamy tutaj dużo ciekawostek, dużo ciekawych rzeczy. Założycielem tej destylarni, czy założycielami tej destylarni było rodzeństwo. Anthony and Johnny, brat i siostra, którzy stwierdzili na pewnym etapie swojego życia, że chcieliby robić whisky. W sumie to bardziej Tony, który jest miłośnikiem tegoż trunku. I ta destylarnia powstała tylko i wyłącznie z pasji oraz z doświadczenia, jakie Tony zdążył zdobyć w swoim życiu, pracując w gastronomii przez prawie 20 lat. Chciał to przełożyć na świat produkcji whisky, a że jego korzenie są ugruntowane daleko, daleko w Irlandii, dlatego też postanowił, że destylarnia Spirit of Birmingham będzie produkowała między innymi whisky na styl irlandzki, czyli single pot still whisky. I taka jest właśnie ta inauguracyjna edycja. Słuchajcie, co do samej tej inauguracyjnej whisky i sposobu produkcji. W tym wypadku mamy oczywiście single pot still whisky, jak już wspomniałem. I mamy tutaj tak, 80% jęczmienia, słodowanego jęczmienia, który nazywa się Maris Otter. Mamy tutaj dodatkowo też niesłodowany jęczmień, mamy słodowane żyto, mamy słodowane płatki owsiane, czyli słodowany owies, krótko mówiąc. No i słód, który ja kocham najbardziej, wywodzący się ze świata stoutów, czyli tak zwany chocolate malt. I te 5 rodzajów zbóż wchodzą w skład zacieru przy produkcji tej whisky. Destylarnia prowadzi dość ciekawą politykę, jeżeli chodzi o fermentację. Fermentacja przebiega pomiędzy 4 a 7 dni w zależności od temperatury, gdyż no, często ta fermentacja odbywa się w takich warunkach niekontrolowanej temperatury, więc tutaj też warto brać pod uwagę to, że poszczególne batche będą fermentowane w innym okresie czasu. Jest to zresztą dość popularna praktyka w świecie whisky. Inauguracyjna edycja to 900 butelek i w tejże edycji mamy połączenie czterech różnych beczek. Mamy tutaj beczki po bourbonie z Buffalo Trace, dwie beczki i dwie beczki z Virgin Staffordshire Oak, czyli dwie beczki z dziewiczego angielskiego dębu. Ten mash bill, który tutaj był używany, ten zacier nazywa się tutaj Signature Dark Mash Bill Spirit of Birmingham. No i mamy tutaj cztery nazwy beczek. Babylon, Capricorn, Electric i Ginawa. I te nazwy, moi drodzy widzowie, nawiązują do muzyki, która jest puszczana przez Toniego podczas napełniania beczek. Każda ta beczka jest podpisana później jakąś nazwą. Tony ma taki zwyczaj, ponieważ jest również miłośnikiem dobrej muzyki i w destylarni zawsze jakaś tam muzyczka sobie rozbrzmiewa. Kiedy napełnia beczki, to w tym wypadku leci sobie gdzieś tam jakaś muzyka, a jego skojarzenie z tą konkretną piosenką, wynikające z jego doświadczenia, wynikające z jego przygód życiowych, określa jakąś nazwą. W taki też sposób tworzy powiązanie. Jeżeli jesteście ciekawi na przykład, jaka muzyka towarzyszyła przy napełnianiu tych czterech beczek i skąd te nazwy, z tyłu, moi drodzy, na butelce mamy QR code i po zaskanowaniu tego QR kodu wyświetli Wam się lista Spotify z muzyką Spirit of Birmingham. Taka ciekawostka dla takich geeków jak ja, muszę przyznać, bardzo mnie to zaciekawiło. No i tu również mamy informację, że jest to whisky naturally presented. I pod tym sformułowaniem mieści się treść pod tytułem whisky niefiltrowana na zimno i niebarwiona karmelem. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o tę edycję. 48%. 4 beczki.
Prezentacja tej whisky, jeżeli chodzi o szatę graficzną, jeżeli chodzi o butelkę, no zobaczcie, butelka jest po prostu przepiękna, kwadratowa, taka ala piersiówka. Wygląda to po prostu przewspaniale. Mało tego, całe opakowanie wygląda w taki sposób. Pod postacią książki. Tak. Mamy tutaj Spirit of Birmingham, gdzie otwieramy sobie to opakowanie i oczom naszym ukazuje się pięknie zapakowana butelka whisky. To jest oczywiście moja prywatna, że tak powiem, butelka, która ma na sobie dedykację, więc tej butelki nie otwieram. Jest to butelka, która jest przeznaczona tutaj na spoczynek na mojej półce. Ta butelka to jest ta, z której korzystam, jeżeli chodzi o degustację, jeżeli chodzi o takie momenty. Słuchajcie, tak wygląda kolorek. Jak widać, nogi w ogóle nie chcą spływać. Gdzieś tam delikatnie się poruszają. Bardzo powoli. Whisky bardzo oleista. Single pot still whisky. Wiemy, z czym to się wiąże, prawda? Chodzi tutaj o irlandzki styl produkcji whisky, gdzie mamy używany słodowany i niesłodowany jęczmień. Wiemy, że daje nam to taki więcej kremowości, takiej masełkowatości, troszeczkę pikantności również. Więc tak to wygląda w tym wypadku, co jest rzeczą ciekawą, jeżeli chodzi o Anglię, muszę przyznać. Coś takiego, że ktoś to w końcu określił w irlandzkim stylu. Tutaj mamy oczywiście whisky, która nie ma deklaracji wieku, natomiast jest to whisky, która przekroczyła dosłownie 3 lata. Wiem, że nawet cała, bo tutaj o czym nie wspomniałem, inauguracja tej butelki odbyła się w takich dość hucznych okolicznościach, gdyż była przygotowana impreza dla wszystkich foundersów. Każdy, kto kiedykolwiek w życiu kupił Foundersa w destylarni Spirit of Birmingham, dostał taką powitalną paczkę, o której kiedyś tam robiłem shorta, gdyż też jestem jednym z nich i dostałem też zaproszenie na taką imprezę i to była impreza organizowana w Botanic Garden w Birmingham, w takim pięknym miejscu, taki ala mały zameczek, piękne ogrody i tak dalej, więc to była taka dość mocna, huczna impreza, natomiast ja byłem chory w tym czasie i nie mogłem na tej imprezie się pojawić. Był to lipiec, z tego co pamiętam. Gdzieś tu chyba nawet była data tego. Tak, jest to lipiec. Na opakowaniu chyba jest data. 28 June? June, tak. 28 czerwca 2025 takowa impreza się odbyła i wtedy była oficjalna inauguracja, oficjalna impreza poświęcona właśnie inauguracji tej whisky. Było naprawdę sporo osób ze świata whisky, znanych, mniej znanych, sporo youtuberów. Tak jak mówię, mi się niestety nie udało dotrzeć na tą imprezę. No cóż, próbujmy naszej trzyletniej whisky w 48%. Ależ to pięknie pachnie. Oczywiście mamy na dzień dobry miźnięcie alkoholu po nosie, ale nie spodziewałbym się, że byłoby inaczej w tym wypadku. Piękna słodycz, mnóstwo zbożowości. Mamy tutaj pieczone jabłka, mamy tutaj skórkę pomarańczy, mamy tutaj goździki i mamy tutaj naprawdę sporo czekoladowości. Ten chocolate malt tutaj jest naprawdę bardzo mocno wyczuwalny, mimo tego, że było tam go dosłownie kilka procent. Gdzieś tam pod spodem są jakieś takie nuty chlebowe trochę. No i są te takie typowe nuty maślane, jeżeli chodzi właśnie o single pot still whisky. Nie jest to super złożona whisky, nie jest to whisky w jakiś sposób pięknie zbalansowana i no, 3 lata w beczkach, słuchajcie, no nie ma co się oszukiwać, nie ma też co oczekiwać tutaj fajerwerków. Natomiast no, jest to fajnie skomponowana, ciekawa whisky. Zobaczmy na języku. Jeżeli chodzi o smak tej whisky, to mamy tak. Whisky oleistą, whisky treściwą, whisky słodką. Pierwszy kontakt to od razu mamy trochę owoców. Jest to faktycznie takie pieczone, ogniskowe jabłuszko. Zaraz dochodzi nam sporo pomarańczy. I to jest taka pomarańcz z goździkami, z cynamonem. To jest taka pomarańcz pieczona, kandyzowana, jak zwał, tak zwał. Do tego mamy od razu nuty czekoladowe. Jest to mleczna, taka gorąca, mleczna czekolada. I trzymając to whisky w ustach, zaraz po tej czekoladowości wchodzi nam taka fajna zbożowość, ale to jest taka właśnie taka czekoladowa zbożowość. I ta czekoladowa zbożowość bardzo mocno kojarzy mi się właśnie z piwem stout.
I ta czekoladowość, ona tak naprawdę okrywa całą jamę ustną i fajnie sobie trwa gdzieś tam na języku. Kolejny łyczek. Whisky ma taki charakter słodko, słodko-winnawy, taki, no taki sok pomarańcza, być może z pomarańczy. Trochę słodki, trochę kwaskowaty, trochę taki lekko cytrusowy i w momencie, kiedy przełykamy to whisky, tu nam wychodzi taka fajna pikantność, taka rozgrzewająca pikantność żyta. I tu po przełknięciu mamy więcej tych nut takich stricte żytnich, czyli taka z tej takiej czekoladowej zbożowości przychodzi nam to w taką chlebową zbożowość, taka przypalona skórka chleba, świeżo upieczonego chleba z masłem. Do tego trochę tej czekolady pozostaje. Nie wiem, no takie moje głupie skojarzenie być może, ale to jest taki świeżo upieczony, ciepły chlebek z takimi nutami maślanymi i smarujemy sobie to nutellą. Tak to mniej więcej smakuje, słuchajcie. Finish już jest taki właśnie żytnio-czekoladowy, pikantny, przyprawowy, cynamonowy. Jeszcze jeden łyczek wycisnę z tego. Sam w sobie finish jest rozgrzewający, jest słodki, zbożowy, czekoladowy, z nutami pomarańcza, pomarańczy. Język polski jest trudno, nieraz to powtarzałem. Mamy tą czekoladowość, mamy tą chlebowość tutaj w finiszu. Jest cały czas słodko, jest cały czas przyjemnie, fajnie rozgrzewająco. Nie da się ukryć, że w tej whisky jest wyczuwalny alkohol. Nie jest on jakoś tam super obezwładniający, nie ma grzania rury. Natomiast czuć, że jest to whisky lekko alkoholowa. Ale powtarzam, to spędziło w beczkach 3 lata, tylko i wyłącznie 3 lata. Więc jak na swój wiek ta whisky naprawdę sporo sobą reprezentuje, sporo oferuje. Niestety kwestia ceny w tym wypadku nie była rzeczą należącą do przyjemnych, jeżeli chodzi o odbiór tej whisky, gdyż whisky kosztowała 90 funtów, 89 funtów. I teraz tak, czy to jest dużo? No to jest dużo. Za te pieniądze oczywiście, porównując, nie wiem, jakieś tam szkockie whisky, no można już kupić 18-letnią whisky z jakichś tam szkockich destylarni. Natomiast nie o tym mowa. Nie w tym kierunku idziemy, słuchajcie.
To jest nowa destylarnia. To jest destylarnia, która notabene jest prowadzona w garażu. Jest to destylarnia bardzo kraftowa. Część, cała, no spora część sprzętu, nie licząc alembika, to były pomysły właściciela. Jak byłem tam po raz pierwszy, no to po prostu kopara mi opadła, że ktoś jest na tyle osobą taką ogarniętą, że jest w stanie sobie takie rzeczy samemu wymyśleć, bazując na jakichś tam doświadczeniach innych producentów whisky, czy bazując też w oparciu o swoje rzeczy, które tam po prostu musi ogarnąć, żeby ta destylarnia mogła funkcjonować jak najmniejszym kosztem. Dlatego też no, dla mnie te 90 funtów to nie jest mało, ale wiadomo, sytuacja jest jaka jest. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, rozumiem, dlaczego cena wyjściowa tej butelki była taka, jaka była. Nie wiem, czy one są dostępne jeszcze na rynku, czy już ich nie ma. Można to wygooglować zapewne, czego ja nie zrobiłem. Więc tak to wygląda, moi drodzy widzowie. Nowa destylarnia w Anglii. No mamy już 60 kilka destylarni w tej chwili, więc biznes angielski whisky naprawdę bardzo mocno się rozwija. Tak jak mówię, nowa destylarnia, miejmy nadzieję, że tych destylarni będzie coraz więcej. Biorąc chociażby pod uwagę frekwencję, jaka ma miejsce na festiwalu, angielskim festiwalu whisky, corocznej edycji English Whisky Festival w Birmingham, gdzie w zeszłorocznej edycji wzięło udział 30 wystawców, no to już mamy praktycznie połowę wystawców, która ma coś do zaoferowania. Nie zawsze jest to tylko whisky, czasami są to giny, rumy i tak dalej. Niektóre destylarnie na początku tylko z takimi produktami przyjeżdżają, wódki, giny, rumy, zanim wypuszczą pierwszą whisky, natomiast większość tych wystawców jest już obecna, mając swoje własne whisky, więc ten biznes w Anglii rośnie. Takowych destylarni będę chciał Wam przedstawić więcej. Zamierzam w tym roku prawdopodobnie jeszcze wybrać się do jednej czy dwóch angielskich destylarni i zrobimy jakieś wideo z tego. Popróbujemy jakieś tam whisky. Więc no tutaj w tej gałęzi będziemy troszeczkę działać teraz poniekąd, bo chcę Wam pokazać więcej tych angielskich dobroci, które gdzieś tam się rozwijają, powstają, a Wy w Polsce nawet nie macie zielonego pojęcia o tym, że takowe destylarnie w ogóle istnieją. Od tego macie mnie, tutaj ulokowanego w Birmingham w Anglii, który będzie Wam takowe relacje, moi drodzy widzowie, przygotowywał. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Ci widzowie, którzy mieli możliwość próbować Spirit of Birmingham, zapraszam do komentarza, by podzielić się tam własnymi odczuciami na temat tej whisky. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, i widzimy się w następnym odcinku.